Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
Zacznę od tego, że 2022 dla nas to jest przede wszystkim rok produkcji naszego nowego tytułu oraz budowania kompetencji w ramach działu publishingu, czyli działu wydawniczego. Z naszego punktu widzenia ostatni tytuł, który wydaliśmy, nasze IP, to miało miejsce 2 lata temu i jesteśmy w tej chwili w takim tym momencie w cyklu produkcyjnym, że wydajemy pieniądze, te przychody nam stosunkowo maleją z tytułów, które już mamy w swoim portfolio i to jest dość naturalne w przypadku firm takich jak nasza. Kwartał zamknęliśmy przychodami netto na poziomie 151 tysięcy złotych. EBITDA jednostkowa to jest minus 364 tysiące złotych, strata skonsolidowana 3 miliony 350. W tym musimy zwrócić uwagę na to, że ten znaczący wpływ na tą stratę wynika z amortyzacji w wysokości prawie 3 milionów 200, która jest następstwem procesu połączenia ze spółką Gamedust ZO przez odwrotne przejęcie. I ta sytuacja będzie miała miejsce jeszcze przez jakiś czas. Ogólnie rok z naszego punktu widzenia produkcyjny, zgodny z naszymi założeniami, także zasadniczo nic nas tutaj nie zaskoczyło. Sytuacja wygląda następująco. Absolutnie podtrzymuję to, że osiągniemy w tym roku break-even. Mamy w planach dwie premiery. Jedną naszą, czyli Yupitergrad 2 Lost Station, która będzie miała miejsce w drugim kwartale 2023 roku. I drugą wydawniczą naszej spółki córki Rooms of Realities, która też będzie miała premierę w drugim kwartale 2023 roku. Te dwa elementy i plus premiery portów i naszego sidequesta gry wyścigowej na Nintendo Switch pozwalają nam absolutnie w takiej analizie scenariuszowej, którą sobie przeprowadziliśmy, przyjąć założenia, że ten break-even pod koniec roku będziemy mieli osiągnięty i wejdziemy z całkiem zacnym zapasem gotówki w 2024 rok. Na ten moment w 2023 nie przewidujemy emisji akcji. Zeszłoroczna, która zakończyła się sukcesem, dała nam stabilność, jeżeli chodzi o możliwości produkcyjne. Jesteśmy zabezpieczeni w tym roku finansowo na wszystkie cele, które sobie strategicznie założyliśmy i powtórzę, nie przewidujemy na razie w 2023 roku emisji, bo musimy stać się spółką, która będzie przynosiła więcej pieniążków niż wydaje i to jest dla nas główny cel postawiony na ten rok przed zarządem i całym zespołem produkcyjnym.
Zaczynając może chronologicznie, w tym kwartale premierę będzie miała prawdopodobnie jeszcze premiera naszej gry na Nintendo ze studia Garage 5. Mały projekt, aczkolwiek to jest pierwsza i najbliższa nasza premiera. Też w najbliższym czasie będzie miał premierę port Best Forklift Operator na Nintendo Switch i później w dalszej kolejności mamy Yupitergrad, Lost Station oraz Rooms of Realities jako wydawcę. Patrząc na to, w jaki sposób rozwijamy działalność wydawniczą, zeszły rok minął nam na budowaniu zespołu wydawniczego. Zasadniczo to trwa jeszcze do tej chwili. Rozszerzamy kompetencje związane z wydawnictwem. Cały czas zbieramy, szukamy i też ewaluujemy projekty pod wydawnictwo, które dalej przedstawiamy, pitchujemy do vendorów platform sprzętowych. Mamy już taki cykl spotkań ustawiony z vendorami, którzy zresztą od nas oczekują tego, że w jakiś sposób znormalizujemy ten content, który jest dostarczany przez indie deweloperów do nich, żeby troszeczkę uprościć proces podejmowania decyzji. W związku z tym, że od tych ponad 5 lat robimy to z sukcesem, no mamy już zbudowany spory kredyt zaufania, który w tej chwili wykorzystujemy. I na razie na ten moment nie planujemy żadnego wydawnictwa, żadnego tytułu ogłaszać więcej. Może w ostatnim kwartale tego roku ogłosimy nasz kolejny tytuł, nasze własne IP, ale jesteśmy w tej chwili nad pracami, żeby uspójnić sobie tutaj naszą strategię co do tego. Jeżeli chodzi o pytanie dotyczące Drago Entertainment, pracujemy nad przygotowaniem pełnego zestawu materiałów, bo mamy absolutnie świadomość, że nie jesteśmy w stanie zrobić takiego bezpośredniego przeniesienia Gas Station Simulator na VR, na tego typu urządzenia. Musimy dokonać czegoś takiego jak interpretację tego, w jaki sposób mechaniki i tą logikę gry przenieść tak, żeby ona była faktycznie satysfakcjonująca dla użytkowników wirtualnej rzeczywistości i nad tym w tej chwili pracujemy z Drago. Następnym krokiem pewnie będzie podpisanie umowy, która już będzie zawierała wszystkie elementy term sheetu, nad którym w tej chwili siedzimy i wypracowujemy, bo wiadomo, za tym idą spore pieniądze, za tym idzie pewna logika biznesowa, która musi się wydarzyć i chcemy to zrobić mądrze.
Partnerem programu była spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.